Cześć, witam Was serdecznie na kanale Synchron Tarot. Zapraszam Was na czytania związane z drugą połową października w 2025 roku, ale te rozkłady będą poświęcone wyjściu planety Pluton z ruchu wstecznego i przejściu w ruch prosty. Tak więc czego one będą dotyczyć? Zacznę od tego, że Pluton jest to planeta transformacji, planeta takiego podziemnego świata, naszego wnętrza i ona powoduje ogromne zmiany w naszym, na takim bardzo głębokim poziomie naszej osobowości, naszej tożsamości i tak dalej. I Pluton wszedł niedawno do znaku Wodnika i przez te ostatnie kilka miesięcy cofał się tak, w tym znaku Wodnika. Natomiast 14 października Pluton wychodzi z retrogradacji. Ja tutaj nie będę tłumaczyć, czym tak naprawdę jest retrogradacja. Powiem tylko, że no, to jest tak, jakbyś patrzył na Plutona z Ziemi i widzisz go nie w ruchu prostym, tylko w ruchu wstecznym. On tak naprawdę się nie cofa, żadna planeta się nie cofa, bo zawsze porusza się w tym samym kierunku, natomiast z punktu obserwatora z Ziemi to tak wygląda, z racji tego, że ten Pluton porusza się po elipsie, a nie po kole. Tak więc no tak to wygląda, to tyle mogę powiedzieć. Ale dlaczego ta retrogradacja jest ważna? Ponieważ Pluton w ruchu prostym, on powoduje w nas zmiany, transformacje i właśnie takie zmiany w stosunku sił, tak, które w sobie nosimy, które są nieświadome. Natomiast kiedy on przechodzi w ruch wsteczny, no to musimy się skonfrontować z tym, czego na przykład unikaliśmy, albo przez przypadek unikaliśmy, albo specjalnie unikaliśmy jakąś właśnie dynamikę sił, czy jakiejś mocy takiej wewnętrznej, czy też obawę przed stratą kontroli nad czymś, albo jakieś takie emocjonalne rany zaczynają nam bardziej doskwierać lub zaczynamy dostrzegać wzorce jakiejś takiej, nie wiem, takiego sabotowania samego siebie czasami. I On działa wewnętrznie, on działa na to nasze życie wewnętrzne, ta planeta Pluton, zwłaszcza w tej retrogradacji, i nas zmusza do przemyśleń ponownych na jakiś temat albo refleksji. Na przykład w jaki sposób używamy naszej siły wewnętrznej, co musi już odejść od nas, żeby doznać jakiegoś takiego odrodzenia, albo żeby pozwolić, żeby coś nowego się narodziło, albo gdzie nie chcemy się zmienić, a powinniśmy na przykład. Tak więc nie są to łatwe energie, te lekcje nie są takie, wiesz, takie wiecie, delikatnej natury, natomiast wychodzimy z tego potem jakoś tacy lżejsi, pewne rzeczy stają się może takie bardziej przejrzyste, jaśniejsze, rozumiemy więcej, czujemy więcej siły. I właśnie teraz po kilku miesiącach tej takiej wewnętrznej refleksji, tak, tego, o czym przed chwilą mówiłam, ten Pluton zaczyna wchodzić w ruch prosty. Tak więc wchodzimy albo możemy zacząć odczuwać w jakiś sposób odbudowani, tak, że coś się zmieniło, a jeżeli coś się w nas zmienia, to również zmienia się w naszym świecie zewnętrznym, ponieważ dokonujemy nowych wyborów, mamy nową perspektywę na coś, tak, i czujemy się po prostu silniejsi, bardziej tacy, te rzeczy, które możemy kontrolować, to kontrolujemy dalej, a to, nad czym nie mamy kontroli, pozwolimy temu się po prostu jakoś tak, nie wiem, rozpuścić na przykład. I tego będą dotyczyć te czytania, na które Was serdecznie zapraszam. I karty będą cztery. Pierwsza energia to energia tego, co ci mogła ta retrogradacja uświadomić. Tutaj mamy pozycję, która mówi o tym, co powinno odejść, albo też taki duży wpływ z przeszłości na tę całą sytuację. Tutaj mamy to, co może się wydarzyć, to, co przychodzi i tutaj to, co jest Twoją siłą, bo Pluton przede wszystkim daje siłę taką do rozwoju, do transformacji, siłę wewnętrzną również. Tak więc serdecznie Cię na te czytania zapraszam. Dziękuję również za wszystkie subskrypcje, za łapki w górę, za komentarze. Bardzo, bardzo jestem za nie wdzięczna. I No i co? I zapraszam na czytania również, jeżeli będziecie mieć ochotę, zapraszam do komentowania tych filmów, jeżeli te czytania, te rozkłady, te energie z Wami w jakiś sposób rezonują. Super byłoby się dowiedzieć, tak więc jeszcze raz dzięki za subskrypcje dotychczasowe. Proszę o więcej i już za chwilę zakończę tutaj to nagranie. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego najlepszego, no i miłego oglądania. Cześć, dzień dobry, witam Was, drogie skorpiony, serdecznie w czytaniu kart na czas drugiej połowy października i już 23 października Słońce wchodzi do Waszego znaku zodiaku. Będziecie czuli też swoją skorpionią tożsamość bardziej aniżeli przez resztę roku. W związku z czym życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Niech Wam przestrzeń, wszechświat przynosi to, co jest Wam najbardziej potrzebne do rozwoju duchowego, do osobistego. Niech Wam po prostu przyniesie to, co jest dla Was najbardziej korzystne i to, czego pragniecie również. Tak więc chciałam Wam złożyć te życzenia, zanim rozpocznę czytanie. I to czytanie jest poświęcone retrogradacji Plutona, które właśnie będzie się za chwilę kończyła. I Pluton przechodzi w ruch prosty. I zobaczymy też, jakie energie tutaj dla Was będą. Ok, dziś coś światło jest kapryśne, ale kartę chyba będzie, awers kartę chyba będzie dobrze widać. Dobrze. Tak więc, czego też dowiedzieliście się w czasie tej retrogradacji? Mamy dziesiątkę denarów. Ok, myślę, że mogliście się dowiedzieć, albo mogłyście, drogie skorpiony, dowiedzieć się tego, że świat stoi przed wami otworem, że pokonaliście dużo, dużo trudności na swojej drodze i ten cykl już dosyć długo trwa i pora, żeby zainwestować to, co do Was przyszło lub to, co raczej wypracowaliście swoją wytrwałością, nie wiem, motywacją, pracowitością, żeby to zainwestować dalej. Możecie mieć takie właśnie poczucie, że coś, w czym już długo tkwiliście albo tkwiłyście, drogie skorpiony, ma już szansę się teraz zakończyć. Dziesiątka denarów to jest również taka energia, która ma do czynienia z tym, co chcemy po sobie zostawić. I jest to również taka skorpionia energia, gdyż znak skorpiona, dla którego Pluton jest takim władcą współczesnym, został przypisany właśnie skorpionowi. On jest również związany z takimi kwestiami odchodzenia, przemijania, transformacji, ale również cudzych pieniędzy, więc jeżeli nie wiem, zaistniała jakaś taka sytuacja, że ktoś Wam zostawił dużo, dużo pieniędzy albo jakieś zasoby chociażby, to też mogło to nastąpić właśnie w tym czasie. Ale jeżeli chodzi o taki rozwój osobisty, duchowy i tak dalej, to możecie czuć, że coś się dopełniło, tak, w czasie tych ostatnich miesięcy, coś ulega zakończeniu, coś ulega zamknięciu, ale wy macie ochotę na nowe, tak, na nowy zastrzyk jakiejś takiej energii właśnie ziemskiej, czy też zasobowej, bo czujecie, że tamto już się spełniło. Czy to będzie na przykład, nie wiem, nowe zajęcie, nowa praca, nowa nieruchomość, czy jakieś środki trzeba zainwestować, żeby coś nowego powstało, żeby z tego, co tutaj sobie wypracowaliście, teraz powstają nasiona, które są rozsiewane lub sadzone w ziemi dalej, żeby coś nowego wzrastało. Jesteście na to gotowe i właśnie być może ta retrogradacja lub teraz ten czas Wam pokaże, że tę gotowość w sobie dalej już macie do rozwijania tych swoich umiejętności albo do zainwestowania czegoś, co zostało wypracowane przez Was w coś nowego i będzie to fajna inwestycja, która może przynieść Wam spory profit, zarówno zasobowy, może finansowy, może emocjonalny również.
Co odchodzi do przeszłości? Mamy tutaj pazia denarów, tak? Paź denarów to jest kolejna tutaj karta denarowa. Paź denarów to jest taki uczeń, to jest taki student, który musi poznać podstawy czegoś, żeby iść dalej. On uczy się na zasadzie dotykania, testowania, budowania czegoś małego. Natomiast ty już się tego nauczyłeś, ty już przetestowałeś różne możliwości. Teraz jest czas, żeby iść dalej. I widać tutaj ogromny taki progres, który zrobiłeś, drogi Skorpionie. Tak jakbyś w ogóle zaczynał od zera do milionera, jeżeli tutaj posłużę się tym powiedzeniem. Bo paź denarów to jest taka mała energia, ona jest potrzebna do tego, żeby zrobić coś na nowo, ale to, co się zaczęło, tak, już w przeszłości, to, co cię być może ekscytowało, ten fakt budowania, testowania, sprawdzania, uczenia się, on już jest przeżytkiem, tak? To już się wydarzyło, już nie ma powrotu do tych samych ustawień z przeszłości. To być może ci właśnie Pluton chciał uświadomić, tak? Ta retrogradacja Plutona, że czas testowania już się skończył. Ty jesteś teraz gotowy do tego, żeby rozwinąć skrzydła dalej, ale trzeba zacząć od tego przysłowiowego nowego, nie chcę powiedzieć zera, bo to tak niefortunnie brzmi, natomiast od tego nowego początku, żeby coś zainwestować. Możesz również te lekcje wykorzystać z przeszłości, bo już wiesz, jak to się robi. Czy to będzie inwestycja właśnie materialna, czy może po prostu emocjonalna, albo uczenie się czegoś w ogóle, tak? W każdym razie czas już na coś nowego. Mówi tutaj ten układ. Ty wiesz, jak już rozpoczynać. Ty widzisz już na przykład jakąś taką trampolinę, od której możesz, czy z której możesz się odbić dalej. Natomiast jakiś cykl po prostu się tutaj kończy. Co leży w przyszłości? Mamy cesarzową. No wspaniale, ponieważ to, w co zainwestujesz, przyniesie ci dużo pasji, dużo radości. Może to być również jakiś związek emocjonalny, ale również bardzo duży profit, wygoda, czy też poczucie tego, że masz bogate żniwa. Jeżeli tylko zainwestujesz to, co sobie tu wypracowałeś, czego się tutaj nauczyłeś, w coś nowego. I tak jak powiedziałam, może to być, nie wiem, coś materialnego, finansowego, albo niekoniecznie, tak? To może być, nie wiem, upiększanie swojego środowiska, czy też no, cesarzowa to się bardzo z ogrodem kojarzy, natomiast no, tutaj ciężko mówić o sadzeniu czegoś w listopadzie, tak, czy pod koniec października, ale chodzi tutaj o ten zasiew nowy, bo zbiór może być bogaty, mamy cesarzową, nie mamy tutaj, nie wiem, trójki denarów i tak dalej, czyli ta inwestycja się opłaci. Po prostu. Jeżeli tylko będziesz chciał nad tym popracować. Cesarzowa wymaga również cierpliwości, jest to energia ziemska, tak, związana z planetą Wenus, która mówi również o pięknie, więc może to jest również taka inwestycja w upiększanie czegoś, w upiększanie siebie, w upiększanie swojego otoczenia, swojego życia, w jakieś, nie wiem, nowe nawyki, czy też coś, co jest Ci potrzebne do takiego poczucia, że żyjesz z pasją, drogi Skorpionie. I co mamy jako... <laughs> Okej, co jest Twoją siłą? Właśnie ten as buław. Coś nowego. Zobacz, to wcale ta karta tutaj przypadkowo nie leży. O czym mówię cały czas. Zainwestować to, co zbudowałeś. Zbudowałeś być może przez lata, natomiast ta retrogradacja Plutona, ten ruch wsteczny, kiedy on zmusza nas, ta energia Plutona, który idzie wstecznie, tak, zmusza nas do tego, byśmy jeszcze coś tam przemyśleli, wrócili do czegoś, przetransformowali coś. I teraz właśnie następuje to nowe otwarcie, nowy pomysł. Może on przyjdzie z zewnątrz, może również ty masz takie poczucie, taką siłę woli, że chcesz już czegoś nowego, coś otworzyć. Natomiast as buław mówi o tym, że coś trzeba będzie zrobić, tak? Coś trzeba będzie przedsięwziąć samemu. To jest energia aktywna, jakaś możliwość, którą warto po prostu podchwycić. Mówi ta karta as buław. Weź tę buławę do ręki, zobacz, jaka ona jest rozpalona, ognista i zacznij po prostu czarować nią i wyczarowywać swój nowy jakiś, nowy świat, nowe przedsięwzięcie, coś, co cię będzie przyprawiać o zawrót głowy, <laughs> jeżeli chodzi o tę energię cesarzowej. To również może być jakiś fajny, fajny związek.
jeżeli na tym Ci akurat zależy. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o ten rozkład. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego czytania, drogi Skorpionie. I jeszcze raz życzę Wam wszystkie Skorpiony wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!